Witam was, Repus jest Sojem.
Cześć.
Cześć.
Sojem.
700 Sojem. No i gramy w Europę oczywiście. Każdy widzi.
Każdy widzi, każdy słyszy.
Ciebie nie słychać.
<laughs> Tak ci się wydaje.
Ja chciałbym, żeby tak było. Każdy widz też by chciał.
No i Tymurydzi się zbuntowali. No dobra, trzeba się tym zająć. Ale chociaż jedna rebelia na liście rebelii mniej.
Tyle armat teraz porobię.
Jest was tylko 11 tysięcy, więc powinniśmy sobie dać radę. O ile nie przejdziecie w góry.
A Trebizond jest prawosławny, tak.
O, stójcie w Grasslandzie. To jest idealne. Podczas szoku tracą po 1000. <laughs> Okej. <clears throat>
Oklejmuj prowincję Ar-Rakka. O, mogę supportować Independence Georgii. Robić to? Nie.
Nie wiem, rób co chcesz.
Odbiję ich.
Jej, pokój. Wszyscy buntownicy Tymurydów uciekajcie. <clears throat> Dobra, moment, bo muszę wszędzie wszystkie prowincje spalić i popodnosić ich autonomię. Unrest. Spalić. Spalić.
Zasadzić, spalić, zalegalizować.
Spalić. Tego nie mogę. Tego nie mogę. Okej. Jeszcze. A, tu jest 100 autonomii, tu jest 100 autonomii, tu jest mniej autonomii.
Spalić, spalić, zalegalizować.
Okej. To znaczy, że będzie tutaj trochę buntów. Fort! Zburzyć mi to natychmiast. <laughs>
Bankrutujesz.
No dokładnie. Nie jestem w trakcie wojny i nagle tracę 3,40.
I oni mają jeszcze prowincję.
<laughs>
Tirhala. Gdzie to jest? Tirhala. Czemu wy macie prowincję? Wy mi tylko podburzacie do buntu.
O, mogę wziąć Persję jako rywala i chyba tak zrobię. Albo Nogaj.
A nie, nie anuluję, bo wy się buntujecie wtedy.
Odwrócić się od niego.
Miałbym Uzbek, Manczu i Nogaj. Dobra, to weźmiemy Nogaj, chociaż Nogaj jest moim sojusznikiem na razie.
No gay.
Może się wstrzymam na razie. Nie, mam -1 za brak rywali. Dobra, Persja. Witaj na pokładzie.
Strike-wipe'owałem im armię!
Od razu embargo.
Kara Kjunlu nie ma wojska!
Dobra, my musimy zmniejszyć wydatki na armię. Niestety. Ale Boże, nie aż tyle. Dobra, połowa.
Zniszczyłem Kara Kjunlu armię. Jaram się. Jak Żyd w piecu. No właśnie, mogę przecież flotą import zablokować, będzie szybciej. Mejos. Jak myślisz, kto szybciej z nas dojdzie do okolic Oceanu Indyjskiego?
Indyjskiego? Nie wiem.
Ej, czekaj, stop na chwilę. Co robił Statesman? Co on dawał?
Statesman, Diplomatic Reputation.
Aha, więc mogę albo Spymastera, albo Statesmana. Diplomatic Reputation mi się w sumie nie opłaca, bo nikogo nie anektuje. I Spymaster mi się bardziej przyda i on był... Spy Offense, ta. Dwa koszty mniej.
<clears throat> Nogaj, chcesz królewski mariaż. No dobra, niech ci będzie. Zgodzę się w końcu. Już nie wybrałem cię jako rywala, to teraz mam nadzieję, że przynajmniej zostaniemy sojusznikami przez jakiś czas.
Przyjaciółmi.
No, jak tylko skończyłem wojnę z Tymurydami, to nagle Tymurydzi nie mają buntów. <laughs> Okej.
Trebizond, padaj.
Nienawidzę, jak buntownicy z innego kraju wejdą na mój, przejdą do mojego kraju i jeszcze coś u mnie podbijają.
<laughs>
Ech.
Bunty mają. Ile macie oblegania? A to fort już zdobyliście, szkoda. Mam Aleuty, co przemarsz.
Nagle odżywiają, by mieć kolejne bunty w armii. <laughs> No, Tymurydzi.
Mam Aleuty, co ode mnie przemarsz. Śmieszne.
Bardzo.
Bo z Kara Kjunlu walczył.
<clears throat> Dawaj. Dawajcie ich.
Nie, tracę, Jezus Maria, tracę hajs, jak to mogło się stać?
Może być ciężko, bo to są bunty z Persji, czyli ci buntownicy mają inną grupę technologiczną, no ale Nogaj mi pomógł. Nie, Nogaj się wycofuje na czarnej fladze. Okej. <laughs>
Okej, i buntownicy zaatakowali mnie w górach, czyli wyparowali.
Nagle zarabiam, mimo że utrzymuję wojsko. Nie wiem, co się zmieniło.
Zacząłeś pracować.
<sighs> Dobra.
Czemu, Mejosie, się wyciszyłeś?
Bo ktoś wszedł do pokoju.
Ja już się bałem o twoje życie.
Tak. <laughs> Wyciszyłem się na Skype'ie. O nie, umarł.
Umarł. Nie żyje.
Stwierdzam zgon, bo umarł.
Na trzeci poziom fortu 5000 było tylko, czy 9000 było potrzebne.
Mógłbym mieć 9000 więcej wojska. Ale <laughs> już tracę pieniądze, nie bardzo mam jak utrzymać.
Ja raz miałem tak, że mogłem mieć 30 tysięcy więcej wojska i mogłem mieć 50 tysięcy, a miałem 20.
W sumie mógłbym pozbyć się wszystkich najemników.
Ale w końcu stałem się taki bogaty, bo zacząłem podbijać Indię. Jak na Indię pójdziesz, to już będziesz taki bogaty, że będziesz mógł tyle wojska utrzymać, ile będziesz chciał.
13 tysięcy kawalerii powinno wystarczyć, a 2000 więcej armat poproszę.
Chyba się trochę docofam w technologii militarnej na jeszcze jedną ideę.
O, QQ podbijasz. <laughs>
Ja przez to, że Bośnia jest najlepszym wasalem na świecie. Oni pomagają jak cholera czasami. To ludźmi od brudnej roboty.
3 lata jeszcze. Sobie traktat pokojowy z Uzbek. Dobra, czyli trzeba będzie się rzucić na Kam. Następny. Kam ma sojusz z Guge. A Guge jest jednoprowincjowym typkiem, który jest pomiędzy Utsangiem a Delhi i nie ma się jak do mnie dostać.
UG, kam.
Okej. <clears throat> Dobra. W takim razie ustawmy się już na granicy z Kam. Czemu to jest taki... No. Wszędzie pustynie, przez co nie mogę dużo wojska mieć w jednej armii. Trochę mnie to wkurza. <laughs> AFK na jakiś czas? Spoko. Nie śpieszy się nam. Czy może się nam śpieszy?
Jak tak możesz?
<laughs>
Płakać będę za tobą.
Za mną? Czemu?
Nie, za tym co idzie AFK.
Aha. <laughs>
Ale zatrzymaj, bo patrzę warunki pokoju. Oddaj to im.
Okej. Podniosłem sobie stabilność na +1, żeby bunty miały ciężej,
O, Wenecja już nie jest moim rywalem, bo jest zbyt słaba na to.
<clears throat> żeby buntownicy mieli ciężej się zbuntować, że się tak wyrażę. I wyskoczyło mi, że mogę jakąś tą ideę, znaczy tą decyzję wprowadzić. O, i teraz mogę stracić stabilność <laughs> albo zyskać inflację. Chyba zyskam inflację.
Jest, chyba wszystkich rywali potraciłem.
<clears throat>
Mogę jednego rywala wziąć, Polskę, a Polskę mam sojusz.
No to potraciłeś wszystkich rywali. Wiesz, jak wyłączyć te powiadomienia, że o, ktoś na Steamie, o, ktoś tam zaczął grać w coś tam, o, ktoś tam zaczął grać w coś tam.
Nie wiem, bo ja nie mam milion osób na Steamie.
<laughs> Bo cały czas na nagraniu mi ktoś wywala.
Znaczy ja mam zaznaczone jako gra, a nie jako monitor.
Chyba, że po prostu się zrobię się offline i tyle. Nie powinno ich teraz pokazywać.
A jak grasz Iron Man Mode, to nie rób się offline.
Jeszcze nie grałem Iron Man Mode'a.
Ale taka porada, bo jak będziesz się wyłączać, to raczej będziesz robić się offline, to ci wyłączy.
<clears throat> Do końca życia mojego króla mogę mieć efektywność handlu plus 10 i dyplomatyczną reputację za koszt Horde Unity.
Mejos.
Albo zyskać Horde Unity.
Mogę kupić u ciebie 300 administracyjnych punktów za 1000 hajsu?
Mam 100 punktów administracyjnych.
Jezus, tam 50 hajsu.
<laughs> Jak znasz sposób, żeby sprzedać punkty, to bardzo proszę.
Pół armii z nimi znikło, czekaj, muszę ich znaleźć. A, czemu oni są na morzu?
<laughs> Poszli na wakacje.
Oni na morzu sobie stoją! Tylko giną.
Pamiętasz, jak kiedyś 1000 konnicy Maroko siedziało w Gdańsku?
No. No nie!
<laughs>
Nie! Mój dziedzic 334 zginie!
U, jak mi przykro.
I nie mam dziedzica kolejnego!
I znowu regencja.
Kurwa! Nie!
<laughs>
Resetujemy save'a! Do stycznia!
Ty masz wiecznie regencję na tym save'ie.
Do stycznia cofamy serię! Muszę szybko Mamleuką wojnę wypowiedzieć!
No.
Jebane eventy, na chuj one są? No po co komu eventy?
Tak. Żebyś się zastanawiał, co zrobić. <laughs> Tak, żebyś się zastanawiał, co zrobić ze swoim życiem.
No chuj to!
<clears throat> Czy ty masz jakieś forty, Google? Znaczy Kam? Aż jeden w swoim kapitolu, dobra. Brawo, Google. Podbijasz mi ziemię. Nie, żebym się tym przejmował. <laughs> O, chociaż wyczerpanie wojną.
Zrobiłem sobie 12 tysięcy dodatkowych armat. Teraz mam ich 20 tysięcy.
Brawo, ja mam 4000 armat i 13 tysięcy kawalerii. <laughs> To jest cała moja armia. Na więcej mnie nie stać. Chociaż w sumie zarabiam 7. Może mi trochę, na trochę więcej stać. <clears throat> Zobaczymy po tej wojnie. Bo bym musiał to zrobić
A mi się zachciało ostatnio w Total War grać.
w postaci drugiej armii, bo jak będę chodzić jedną armią 20 parę tysięcy, to mi zaraz cały manpower pójdzie w pizdu. Powinniśmy to wygrać. Chociaż z naszym dowódcą niekoniecznie. <laughs> 0300.
Mam raz, dwa, trzy, może cztery?
Nie, wygramy. Dobra.
Nie, trzy punkty handlowe u siebie w kraju.
A ja mam jedno. Bo na terenie mojego... Nie, nawet nie jedno.
<laughs>
<laughs> Myślałem, że centrum handlu jest w moim kraju, ale nie, to jest na prowincji należącej do Chin. <laughs>
Nie, z Tunezją mi sojusz pójdzie, kurde.
Kurde.
Bywa.
<clears throat> Tymurydzi się za chwilę zbuntują, trudno.
O, w sumie dobrze, że wybrałem Francuzów jako sojusz, bo biją Kastylię.
Póki mam manpower, zaczniemy budować nową armię.
A Aragon nie jest już w unii personalnej z Kastylią. Bije się z Kastylią. Razem z Francją. To dobrze, że Francję wybrałem, bo by teraz mi Kastylia wołała do sojuszu. Czyli do wojny.
Mam twój kapitol, ha, ha, ha.
Mój?
Nie, nie twój.
Moją rdzenną prowincję Konstantynopol chciałeś mieć?
Jeszcze chwila i będę mógł cię zanektować.
No nie no, kurwa no. Kozacz tak, Mejos.
Okej. Co?
Chcesz mnie anektować.
Ciebie? Kto mówił o anektowaniu ciebie?
Wiem to od początku. Chcesz wojnę z Persją?
W sumie
Ile Persowie mają woja?
około 20 tysięcy.
23, no.
<clears throat>
Ty masz 15.
No.
Ale dasz radę.
<laughs> O, bardzo.
Step...
<laughs> O, bunt.
Znaczy...
Tymurydzi? Tak, Tymurydzi.
<laughs> Widzę. Znaczy radzę ci, bo ty chyba na dezercie też masz bonus do bitwy.
Na wszystkim, tylko nie na wzgórzach i górach i jeszcze czymś, co jest na wybrzeżu. Znaczy wybrzeżu, to jest podmokłe, te mokradła, marsz.
No. To radzę ci po prostu albo spalić początkową ziemię, tę prowincję 1-1 i dać się po prostu zepchnąć.
Nie, no tak, no ja będę musiał czekać, aż on przyjdzie do mnie i walczy z nim u mnie. Nie mogę walczyć z nim na jego terenie, bo przegram, bo on ma lepszą grupę technologiczną.
No.
<clears throat>
Akceptujesz?
No.
<laughs> Większy bunt niż twoje wojsko.
Co?
Masz większy bunt niż twoje wojsko.
Nie, mi się druga armia robi, spokojnie.
Najmusów?
Przez co przestałem zarabiać? Nie, z regularnego wojska.
Jak ty miałeś 1000 manpowera, jak sprawdzałem?
Teraz mam 1000 manpowera, po tym jak zbudowałem drugą armię. <clears throat> Dobra, i muszę podbijać trochę swoich ziem, bo się nie zgodzisz na pełną anekcję. Czy ja chcę pełną anekcję?
No właśnie, miałem im tutaj wpierdzielić. To jeszcze pójdę tam wojskiem.
Czemu nie? Już nie mam overextensji, prawda? No właśnie. <clears throat> O. Chyba przegram tą bitwę. No nic. Co ty mi tu proponujesz? 10 war repsy. Zapłacisz mi 45. The fuck? Wal się.
Jak ty się wyrażasz?
Ziemia, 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 jeszcze raz ziemia. Wezmę wszystko oprócz twojego Kapitolu. Zadowolony? Zostaniesz wysepką we wnętrzu mojego kraju. Jeszcze war repsy. O, idealnie. Cynk. Dobra, teraz spalić całą tą ziemię. Give me punkty. Teraz zrobić wszędzie kory. Wróciłem, bo wujek z Niemiec wbił i musiałeś pójść na jakieś niemieckie strony. Tak więc <laughs> dalej o ideach dla Otomanów. Masz w kolejności administracyjne, ilościowe, dyplomatyczne, humanistyczne, handlowe, defensywne, szpiegowskie i do kolonizacji. No to coś do ciebie, Repus.
A że ty?
Nie wiem. Jakie idee do Otomanów? <clears throat> Administracyjne, quantity, dyplomatyczne, humanistyczne.
Dziedzic! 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 Chłopie! 5, 3, 1.
No, a ile ma lat?
0.
No. <laughs>
Czyli ty, mój drogi władco, musisz dożyć 60 lat najlepiej.
Dosyć.
Dożyć.
Tak.
Już gotowy jesteś, bierz te bunty.
No, zwłaszcza, że bunty poszły do Persji. <laughs> Och, ironio.
Ile masz hajsu?
100.
Och, ty biedaku.
Wybacz, ale ja nie mam ekonomii. Moja ekonomia nie istnieje. Moja ekonomia jest spalana za każdym razem, jak pobijam prowincję.
Jeszcze miesiąc aż wróci dyplomata, super.
<clears throat> Aż poprawię z tobą stosunki, if you know what I mean.
Dyplomatyczny blowjob.
Diplomatic handjob. <laughs> Ty jesteś blowjob. Uuu. <laughs> Tak sobie to wyobrażam. Panie, w naszym skarbcu nagle jest 500 złota więcej. Nie wiemy, jak to się stało. <laughs>
Nie ma posiadania prowincji w moim kraju, Cfelu. Miecie mi buntować ludzi przeciwko mnie, tędze otomańskiej, która jest bardzo tolerancyjna i nawraca wszystko na islam.
Tak. Ja bym musiał w końcu przejść na islam. Tylko problem w tym, że
Jeszcze masz czas na to.
połączyłem swoją wiarę z islamem i teraz nie mam ryzyka buntu w prowincjach islamskich, więc nie mam jak przejść na islam.
Core Creation Cost minus 33%, na to czekałem. I akceptowana <clears throat> kultura. Większa szansa.
Co Repus myśli o moich propozycjach, bo chwilę cię nie było? Nie wiem, Repus się jakoś nie wyrażał.
Też nie wiem.
<laughs>
Będę żyć chwilą.
Tak.
Więc jak, już gotowy jesteś?
Wait, mam 3 prowincje do odbicia. Potem wszystkie do spalenia i możemy wypowiadać wojnę. <laughs> Jak długo trwa ten skok?
Persowie mają 2000 manpowera.
To dobrze. Bo jak stracą armię, to jej nie będzie w stanie odbudować.
Ty też nie masz manpowera.
Ale ja nigdy nie mam NPR-u.
Ja mam 60 tysięcy, podesłać ci ze 20?
<laughs> Tak. Nie wiem, czy to by miało sens. Jak maksimum mam 30. <clears throat>
<laughs> Wspólny cel, czaisz? Pójść na Georgię i najedź, kto supportuje Independence. Moskwa mnie kocha!
Moskwa, Persja i Otomani.
Czaisz? Moskwa mnie kocha, Persja mnie kocha. <laughs>
A ja jestem dla Moskwy jeszcze nieznany. Moskwa mnie jeszcze nie odkryła.
Dobra, odbijaj tę prowincję.
A, czyli ty wypowiesz wojnę Mamlukom, a ja mam wypowiedzieć wojnę Persji, tak?
Nie, bo Persja się dołączy.
No tak, tylko że ja bym chciał być w stanie sam wziąć pokój z Persją.
Nie tak bardzo chcesz. Dobrze, no. Ale wiesz co? W kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa.
<laughs> Na razie.